Hej miśki! Dzisiaj jesteśmy w nowym odcinku, już nie z wakacji, tym razem niestety musiałam wrócić do Polski i będziemy oglądać... Pamiętacie taką bajkę Ogi i Karaluchy? To ja jestem Ogi i wynajduję tylko kolejne insekty, bo jakiś czas temu na YouTubie chyba, albo na Instagramie nawinęło mi się coś takiego jak elita check. I tam jest strasznie dużo ludzi w tej grupie i ja też nie za bardzo ogarniam, kto jest kim. Też nie będę ukrywać, że to jest jakiś opiniotwórczy materiał. Nie, to jest śmianko. Ale na swoją obronę mogę powiedzieć, że oni też nie wiedzą za bardzo, kto jest tam i dlaczego.
Ile osób jest w elicie?
20. Ała, i tak mocno.
16, ale też nie wiem.
Zrobiłam taki lekki research, nie Wardęga research, tylko research, no przed obiadem tam sprawdziłam, no nie. Na pierwszy rzut oka rzuciła mi się Marietta z hotelu Paradise, także tutaj światy się połączyły. Ja nie wiem w sumie, czy ona tam jest dalej, czy nie, bo trochę to jest wszystko tam u nich skomplikowane, ale wpadł mi taki człowiek jak Kamil Kossakowski i wydaje mi się, że dlatego on mi wpadł w ręce najbardziej, bo te wszystkie filmiki z nimi są u niego na kanale głównie. I ja do końca nie rozumiem, on wytłumaczył, czym jest ta elita.
Projekt Elita jest to grupa przyjaciół, bo nie jesteśmy jakby znajomymi. Wszyscy razem się wspieramy, wszyscy razem się przyjaźnimy. Nawet jeżeli elity nie ma, to mamy ze sobą cały czas kontakt.
Czyli jak widzicie, on też nie wie i jakby ciężko jest zrobić research odnośnie jakiegoś projektu w momencie, kiedy nawet twórcy tego projektu nie wiedzą, czym on jest.
Nawet jeżeli elity nie ma, to mamy ze sobą cały czas kontakt.
Wpadł mi w oczy ten człowiek i dlatego chciałabym wam o nim powiedzieć kilka rzeczy. <laughs> Po pierwsze, tak jak Norbi, jest <laughs> znany z jednej piosenki.
Aha, aha, baby, baby, aha.
To Kossakowski jest znany z innego utworu. Jest to utwór Disco Polo. U niego na Instagramie jest taka zakładka jak koncerty. I tam jest w kółko ta sama piosenka. Ja nie wiem, czy on zawsze śpiewa po prostu tą jedną piosenkę, że on przychodzi, śpiewa tylko tą jedną piosenkę, czy on po prostu śpiewa jakieś covery, a to jest jedyna piosenka, którą on sam napisał. Nie wiem, nie rozumiem tego, ale trochę mnie bawi to, jak się przeskakuje przez te kolejne kafelki tego wyróżnionego Instastory z koncertów i tam jest w kółko ta sama piosenka. Ale powstała też nowa piosenka z jego udziałem i to jest właśnie piosenka E jak Elita i ja jej jeszcze nie słyszałam. Znaczy słyszałam tak trochę, ale nie słyszałam jej całej. Chcę się przyjrzeć temu.
W elicie wszyscy to zmiana paczka i lepsze życie w wygodnych laszkach. Elita wita wszystkich na lajcie, do zobaczenia gdzieś tam na jachcie. Wow.
Wiesz, że Roxa hola hola nie ta stronka. Ty się prujesz jak jak pionka. Myślisz, że jesteś ode mnie ciekawszy, lecz TikTok to raczej mój znak rozpoznawczy.
Siema, siema.
Bardzo mnie rozśmieszyło to przejście.
Jak elita, ziomek nie pytaj, chciałeś to masz, no i robimy hita. Ej, jak elita, ziomek nie pytaj.
Dobra, to jest dość podłe, ale refleksja, którą mam w tym momencie, jest taka, że ten ziomeczek, głowa projektu, to on na swoim Instastory dzisiaj, dosłownie dzisiaj, mówił, że
Nie porównujcie nas do innych tam jakichś ugrupowań, my nie chcemy być jak Freeze, my nie chcemy być jak Team X.
Jakby my nie chcemy tworzyć takiego czegoś na przykład jak stworzyła ekipa, bo to nie jest realne.
tymczasem robią wszystko w tej piosence, jakby chcieli zrobić Freeza, ale mieli 5 złotych.
Halo mamo, nie jestem tu sama, wysyłam ci fotkę na Instagrama.
Ja nie chcę się czepiać takich szczegółów, ale to nie działa tak, że one mają wspólnego tego Instagrama, bo akurat tę typiarę kojarzę. Ona prowadzi TikToka i Instagrama i umarłego YouTube'a razem ze swoją mamą. Więc tak jakby ona wysłała ze swojego konta do swojego...
Jakbyś pytała, to u nas jest git z narcyzem, może tu największy shit.
Nie chcą być jak te wszystkie inne ekipy, żeby tutaj shipy się tworzyły, żeby ludzie to przeżywali. Ja chciałam coś innego zobaczyć na tym kanale. Pierwsze, co chciałabym zwrócić waszą uwagę na tym kanale, jak się wchodzi, to jest to, że te tytuły shortów, to one strasznie mi przypominają coś. <laughs> Ale to generalnie wygląda totalnie tak jak YouTube Majora Suchodolskiego. Przekazuje dalej z Madzią, Mamita, wersja piano, Elita wraca, Władek mi przeszkadza. <laughs> Dosyć śmiechłam z tego filmu, ponieważ to jest film przeprosinowy. Możecie powiedzieć coś, że jak możesz się śmiać z filmu przeprosinowego, przecież to znaczy, że on coś zrobił złego, a potem doszedł do jakiejś refleksji i jednak stwierdził, że to nie było w porządku. Wiecie, za co on przeprasza? Za to, że na Instagramie wrzucił Instastory, które sugerowało, że on ma tego dnia urodziny, ale nie miał tych urodzin, a ludzie życzyli mu 100 lat.
Będę chciał was przeprosić za swoją głupotę, za coś, co nie powinno mieć miejsca, za coś, co nie powinno mieć miejsca.
Czemu to się tak ściemniło w tym miejscu? W czym ty to montowałeś?
Powiedzą, że to było śmieszne, inni powiedzą, część uwierzyła. Czuję potrzebę, żeby taki film nagrać i żeby wam troszeczkę rozjaśnić sytuację.
Ale to jest taki chwyt marketingowy, że to chodzi o to, że w innych ekipach są dymy jakieś, a u nich się nic nie dzieje, bo oni nawet nie wiedzą, ile mają osób w ekipie, więc chociaż takie dymy.
20. <laughs>
Ja chciałam zobaczyć na ten Elita odpowiada na dziwne pytania, bo to też jest kolejna cegiełka do tego, jak on mówił, że
To my tu nie będziemy jak inne ekipy, my tu w ogóle nie jesteśmy tak jak jakieś te Freezy i jakieś Teamy Xy.
Jakby my nie chcemy jakby tworzyć takiego czegoś na przykład jak stworzyła ekipa, bo to nie jest realne. Też na przykład nie chcemy tworzyć takiego czegoś jak na przykład Team X. W dzisiejszym odcinku robimy tabliczki! Witam was bardzo serdecznie na kanale Kossakowski. Ja jestem Kamil, a ze mną jest jedna druga elity.
to skoro to jest jedna druga ekipy, to znaczy, że ich jest 12 osób, to co oni tam gadali, że 20? A to jest ten człowiek od bliźniaków?
Oraz oczywiście bliźniak!
To jest ten człowiek od bliźniaków, co? <laughs> <laughs> On też jest w tym projekcie.
Kto najwięcej czasu spędza na kibelku?
Skąd oni mają to wiedzieć, skoro się prawie nie znają? W sensie oni utrzymują, że są jakimiś tam znajomymi, ale oni nie mieszkają razem. To jest potwierdzone, bo ten człowiek sam to powiedział. Oni się spotykają na jakiś tam, nie wiem, tydzień, na jakiś wyjazd i that's it. Skąd mają to wiedzieć?
5 minutes later.
Ten filmik jest po prostu strasznie nudny i nie jestem w stanie go dalej oglądać. Zobaczmy, co jest więcej na tym kanale. Elita do kwadratu. Jeżeli ich jest tam normalnie 20 osób około, to elita do kwadratu to jest 20 razy 20, to jest 400. To znaczy, że w tym filmiku będzie 400 osób. Jak nie będzie 400 osób, to będę zawiedziona.
Sprawa ogólnie jest taka <laughs> następująca, że na miejscu już jest nowy członek elity, o którym chłopaki ogólnie jeszcze nie wiedzą. W ogóle cała elita jeszcze jakby o tym nie wie, więc no zobaczymy ich reakcję.
Ja mam wrażenie, że żeby dołączyć do tej elity, to trzeba po prostu istnieć. <laughs> Nie wiem, mieć podstawowe zdolności typu mówienie i k***a, nie wiem, siedzenie.
Dobra, ja widzę, że auto już tego pana jest. Dobra, no to co?
To jednak nie mega bogaty.
Wysiadamy, chodźcie. No dawaj, dawajcie, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Motywacja, motywacja, motywacja.
Ten cesarz narcyz, to ja mam wrażenie, że on tam jest za karę.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, dwa, raz, dwa.
To była ciężka podróż, ledwo nogi wyprostować. Przepraszam.
Chmielarek?
Zapraszamy nowego członka elity! <laughs> Siemano.
Dzień dobry.
A to my już mieliśmy spoiler, że pan Bliźniak będzie.
Siemanko, hejka. Witamy.
Ale pan Bliźniak ma bardzo białe zęby.
Siema. Witamy fotografa.
Więc co? Więc ogarniamy się. Ogarniamy się, idziemy. Będziemy teraz sobie ogarniali pokoje.
Wszystko już ogarnięte, wujek.
Kolejna koncepcja. To są po prostu ziomeczki, które sobie razem pojechały na wakacje, ale ktoś w pewnym momencie, kiedy ustalali sobie to wszystko, na grupczacie zaczął wysyłać 50 głosówek o tym, jaki to będzie zajebisty pomysł, żeby zrobić z tego content.
Dobra, to co? Zabieramy walizeczki. Możemy w sumie sobie zobaczyć na razie, jak tam jest. A wam pokażemy później.
My w zeszłym roku z Kamilem, Dramcią i Ewą Psycholożką pojechaliśmy sobie w wakacje na kilka dni do Miedzianej Góry pod Kielcami, żeby wychillować właśnie do takiego domku, żeby sobie zrobić ognisko, żeby sobie się napić piwka, żeby sobie ze sobą posiedzieć, pogadać. Jakby ktoś wymyślił, że mielibyśmy coś tam nagrywać, to zostałby publicznie spalony na stosie na tym ognisku.
Zanim wybierzemy pokoje, to najpierw chciałbym wam w ogóle je przedstawić. To najpierw chciałbym wam w ogóle je przedstawić.
Imagine, że on chce przedstawić pokoje, nie? I ma tutaj taki jeden pokój i mówi: proszę państwa, to jest pokój Marek. Marek, przedstaw się. Marek ma już 6 latek, <laughs> za niedługo będzie miał nowe ubrania, <laughs> czytaj remont. No chłopak rośnie, chłopak rośnie w oczach.
Pokazać wam w ogóle, jak będziemy mieszkać przez najbliższe 6 dni, ponieważ elita będzie trwała do 6 lipca.
To jest totalnie bez sensu. Czym jest k***wa ten projekt? Czy jeżeli my spotykamy się w składzie takim, jak wcześniej wymieniłam, plus tam jeszcze teraz Adam, to jakby powinniśmy zacząć to nazywać projektem? Jak idziemy, nie wiem, razem do kina albo jemy maka na kanapie i oglądamy pierdoły w internecie, powinniśmy nazywać to projektem? Może mamy kompletnie złe podejście do życia. Czemu my nie monetyzujemy tego, jak jemy McDonalda przed telewizorem? Jesteśmy durni, durni, durni. A tu z jakiegoś powodu kobieta na skrzypcach gra.
Wstajemy, mordo!
Czemu to jest tak w ogóle absurdalne? To jest tak wszystko kuriozum tej sytuacji przytłacza mnie.
Wstajemy!
Czuję, że trafiłam na jakiś w ogóle nieodkryty ląd. Czemu Zebo jeszcze się z tego nie śmiał? To jest Zebo content, co ja robię w tym momencie. Ja bym chciała wrócić jeszcze na chwilę na telefon swój i zobaczyć jeszcze więcej, co się dzieje tutaj na tych Instastory i na tych TikTokach, bo to jest też ciekawe miejsce.
To Bagno z Damianem piszemy, żeby was nie skłamać, to cały utwór powstaje w godzinkę pewnie jakoś. No tam jakby jest takie lanie wody.
Zaczynamy z nią bez zbędnych słów. Pojaśnij mnie, masz swoją minikę, nie zobaczyłbym ciebie w bikini.
W godzinkę pewnie jakoś.
No, my tu tak ciężko pracujemy dla was, widzowie. Godzinę aż musiałem się upadlać.
Ja będę trzymał, ja będę trzymał.
Pana.
Co się tutaj dzieje?
Tak.
Co tutaj robicie?
Tutaj. Bagno.
Dobra, zobaczmy, co się dzieje na ich TikToku, oprócz tego, że 50 razy wstawiają swoją piosenkę. This is Truman. Czym jest ten skład? Marietta z hotelu Paradise, której w ogóle nie ma, ale gdzieś mi to przeleciało, że ona tam była. Jacyś ludzie z p***y. Truman. Czym jest ta ekipa?
Marbella Parano, wielka willa, a nie namiot. Jest San Miguel, sin glutena, jej imię to Consuela, pochodzi z Wenezuela, chce ode mnie Donatella.
Nie sądziłam, że kiedykolwiek to powiem, ale odnoszę wrażenie, że TikToki Filipa Zabielskiego są bardziej kreatywne.
Jak elita, ziomek i pyta, jak elita, ziomek i jak elita, ziomek i pyta, jak elita, ziomek i jak elita.
Jak może się aż tak bardzo nic nie dziać na tym TikToku? To jest niesamowite! Ale to jest takie, no takie nic. Absolutne nic. Czy oni mogliby na przykład pojechać na taki wyjazd i nagrywać ze sobą jakieś TikToki czy co mogliby. Ale po co oni założyli jakby wspólnego TikToka, na którym wrzucają gorsze rzeczy niż do siebie na TikToka, tylko że razem, ale na swoje profile też wrzucają filmy razem? Chciałabym rozumieć. Na sam koniec ja muszę was zabrać jeszcze w inne miejsce. Znaczy nie jakieś strasznie odległe kontentowo, ale chodzi o zupełnie innego człowieka, bo na to wpadłam przez przypadek. Człowiekiem, o którym chciałabym tutaj powiedzieć na samej końcówce tego filmu, bo też mnie to bawi, ale też smuci. Jest Max Krasoń i z tego człowieka już memowano, więc ja nie będę się powtarzać, jeśli chodzi o stare żarty. Natomiast 3 tygodnie temu wrzucił filmik na swój kanał na YouTubie, który się nazywa Facet kontra kobieta i mecz. Myślicie sobie, jest 2021 rok. Nikt raczej nie wrzuca na YouTube'a już teraz filmików, w którym, nie wiem, śmieje się z bab, że nie rozumieją, czym jest spalony.
Otóż kurwa nie.
Co robisz?
Generalnie filmik trwa 3 minuty 42 sekundy, z czego około minuta to jest lokowanie produktu. I to jest ta najlepsza minuta, bo pozostałe 2:42 to po prostu...
Oglądam sobie mecz, więc jakbyś mogła.
O, i zamiast pójść z kolegami, wolałeś to zrobić ze mną.
Biegnij, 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 biegnij!
Max, a długo jeszcze będzie trwał ten mecz?
Czym jest ten film? Dlaczego on ma w ogóle pozytywny odbiór w większości?
Bo za godzinkę zaczyna się mój ulubiony serial.
Przecież on się dopiero zaczął.
Bo wiesz, bo mi się trochę nudzi.
Nie, baby nigdy. Nigdy baby ze sportem nic nie miały wspólnego. Baby to w ogóle żadna.
Po co tutaj przyszłaś?
No jak to po co? Przecież sam specjalnie zostałeś w domu, żeby obejrzeć go ze mną.
Ale to każdy facet, każdy prawdziwy facet ma brodę, ma drzewo zasadzone przez siebie i kurwa jara się piłką nożną.
Halo? Czy mogę rozmawiać? Tak, pewnie. Właśnie oglądam z Maxem mecz. Oczywiście, że nie przeszkadzasz. I tak trochę mi się nudzi.
To jest coś takiego, z czego zmemowałabym prawdopodobnie na Twitterze. Ten jeden raz, kiedy odkopuję Twittera, bo chcę z czegoś się pośmiać. Ja zapraszam w ogóle na mojego Twittera, warto obserwować, bo bardzo rzadko publikuję, więc musicie obserwować, żeby wiedzieć, kiedy coś publikuję, tak? Najczęściej z takich rzeczy małych memuję się na Twitterze właśnie, bo no, nie robiłabym o tym całego odcinka, no bo nie ma jak. Niecałych 4 minut jego materiału cały odcinek. Natomiast jak tutaj mam taką przestrzeń, to od razu o tym wspomnę, bo bardzo mnie to kurwa bawi. Ale no słabo, no typiarzu.
Czy mogłabyś pójść sobie rozmawiać gdzie indziej?
Mam nadzieję, że filmik wam się podobał, był na maksa spontaniczny i może troszeczkę chaotyczny. Ja się szczerze śmiałam. Ja nie umiem udawać śmiechu. Jak ja bym udawała śmiech, to to by było takie bardzo... No jak ci ludzie z TikToka, no nie? Którzy robią... No więc ja nie jestem tym człowiekiem, ja się śmiałam szczerze, mam nadzieję, że wy też śmieliście się szczerze oglądając to. Zapraszam was na mojego Instagrama, bo ostatnio bardzo dużo zdjęć z wakacji wrzucam, także możecie wejść na mojego Instagrama, fajnie jest. Dziękuję bardzo wam za oglądanie, dziękuję w szczególności wszystkim wspierającym, którzy są na tym kanale i do zobaczenia!